Wybrałam Szkołę Mentorów Biznesu, dlatego że zależy mi na profesjonalizacji tego, co robię. W ogóle staram się w swoich działaniach podążać taką ścieżką profesjonalizacji zawodowej i sprawdzania po prostu tego, co robię, zderzania z osobami, które są starsze w zawodzie, które mają doświadczenie i uczenia się cały czas. Więc Szkoła Mentorów Biznesu jest na pewno taką bardzo profesjonalną szkołą i, no i w ogóle tutaj Fundacja Liderek Biznesu jest, jest bardzo profesjonalna, nastawiona na profesjonalizm. Także cieszę się, że, że mogę z tego skorzystać.
Szkoła Mentorów Biznesu, chyba jedyna w Polsce organizacja, która certyfikuje mentorów, dla mnie jest potwierdzeniem jakości. Daje mi i dała mi bardzo duży wkład i dużą wartość merytoryczną, ale również networkingową. Fantastyczni ludzie, fantastyczne relacje i bardzo dobrze spędzony czas. Dobrze zainwestowany i czas, i pieniądze.
Wybrałem Szkołę Mentorów Biznesu, dlatego że jestem związany z liderkami biznesu od trzech lat. Jestem w programie mentoringowym. Jest to moja działalność pro bono, poza działalnością firmową i bardzo mi jest dobrze tutaj.
Wybrałam Szkołę Mentorów Biznesu, bo tak mówiąc banalnie, przede wszystkim było mi najbliżej. Dostałam mnóstwo informacji na ten temat. No i przede wszystkim no dostałam przede wszystkim informacje z Fundacji Liderek Biznesu, w której to jestem zaangażowana właśnie od pięciu lat.
Dlaczego wybrałam Szkołę Mentorów Biznesu? No przede wszystkim dlatego, że cenię Fundację Liderek Biznesu. Cenię Piotra Ciacka, który jest tutaj główną postacią. No, nie, nie myślałam o żadnej innej. To było dla mnie oczywiste.